Darius, Darole, Każ Siadaj! Zaraz do wszystkiego przy... Darek, Darek Darek. Już, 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 już. Darek, Darek Darek! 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 Kurwa! Darek daj nam zacząć! Spokojnie! Chodź! Darek, usiądź Chodź. za stół! Chodź! Darek, siadaj! Chodź tu, Darek, siadaj. Dobra panowie. Darek, stop, stop. Siadaj, siadaj, zaraz przyjdziemy do was. chodźcie! dajcie nam zacząć tylko. Chodź, Darek, siadaj. Dajcie nam rozpocząć, Pogadaj. zaraz będziemy rozmawiać, dobra? Dobra, Darek spokojnie, chodź, usiądź. Darek, siadaj. Darek! Darek. Panowie! Słuchajcie, Darek. usiądźcie, Spocząc. dajcie nam rozpocząć konferencję Darek, i zaraz przejdziemy do mięsa. Darek, są emocje. Darek! Kurwa! Darek, siadaj. Darek.